Honda PCX 125 wyposażona jest w bezpieczny i wygodny system Smart Key, który sprawia, że nie musimy używać klasycznego kluczyka do uruchamiania pojazdu. Wystarczy, że będziemy mieli go przy sobie i będzie on aktywny. Aby sprawdzić, czy kluczyk jest aktywny, przyciskamy przycisk na pilocie. Zapali się dioda LED. Jeśli ma ona kolor zielony, oznacza to, że system Honda Smart Key jest aktywny. Czerwony kolor oznacza, że jest on zablokowany i nie uda się uruchomić pojazdu. Aby aktywować lub dezaktywować pilot, przytrzymujemy dłużej przycisk włącznika, aż dioda zmieni kolor. Zakres aktywności systemu Smart Key jest różny w zależności od tego, czy stacyjka jest zablokowana, czy odblokowana. Należy przyjąć, że obszar działania systemu to około 2 metry. Jeśli nie mamy pewności, że do pojazdu nie będą miały dostępu osoby postronne, dobrze jest zablokować stacyjkę, ustawiając przycisk w pozycji lock i dezaktywować system tak, aby dioda zaświeciła się na kolor czerwony. Naciśnięcie przycisku przywołania na kluczyku Smart Key w sytuacji, gdy stacyjka znajduje się w położeniu wyłączonym lub blokady, powoduje podświetlenie kierunkowskazów i pierścienia wokół stacyjki, co informuje o lokalizacji pojazdu. Aby odblokować stacyjkę, powinniśmy upewnić się, że kluczyk Honda Smart Key jest aktywny. W celu uwierzytelnienia systemu Honda Smart Key wciskamy przełącznik stacyjki. Zapali się kontrolka Honda Smart Key i pierścień wokół stacyjki. Przekręcamy stacyjkę w położenie włączone i możemy uruchomić pojazd. Bezpiecznej jazdy!